Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze specjalnym gościem, z którym melanżowaliśmy 2 dni temu. Kolejny tydzień na sklepie, znowu planu nie ma. Nie wiem, co powiedzieć, chłopie. <laughs> Dzisiaj będzie mój ziomek za kasą, zaraz go poznacie, więc tak, możemy... Dobra, cięcie. <laughs> Dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Możesz się przedstawić, chłopie.
A ty przychodzisz do mnie do sklepu i do mnie gadasz, żebym się przedstawił.
Nie no, przestaw się, przestaw się.
Witam was, jestem naczelny. O k***a. Nie wiem.
Skąd się tu wziąłeś?
Ja jestem z Warszawy i co ja ci mogę powiedzieć, no. Osiągnąłem duży sukces, zainwestowałem w kryptowaluty. Mam teraz kupę siana. Przyjechałem do Dominika. Najpierw trzy dupy.
Nie, chłopie, będę musiał to wycinać. <laughs>
Poznaliśmy się jak? Obejrzałem cię na TikToku. Jak grałeś w Red Deada. Wbiłem na Discorda. Discord był rozwalony. Znaczy rozwalony. Ja ci to wypiprzę spokojnie, żeby to nie było żadnej tutaj, wiesz, demotyzacji, bo tu wspieramy małe firmy, przedsiębiorstwa. Zakręciłem się, Dominik mnie polubił i jestem tutaj, gdzie jestem. Jestem tu na stanowisku streamingowo-sprzedażowym, handlowym, nie powiem czego, bo to nie można na kamerze mówić.
Tak, ogólnie mieliśmy nagrać vloga tutaj z naszej imprezki, ale byliśmy w średnim stanie i ten vlog nie wyszedł, więc nagrywamy dopiero ze sklepu <laughs> 2 dni później.
Piła 10, polecam bardzo film. Dominik się prawie pożygał.
No, oglądaliśmy. Dobry był, dobry, podobało mi się.
Dobry był, no.
Dobra. Ogólnie jest w planie format podwójnych streamów. <laughs> Nie wiem, jak to widać. Tak, ogólnie jest w planie format podwójnych streamów.
Czekaj.
Możecie dać znać, co o takim sądzicie, że w trakcie dnia, jak ja jestem tutaj w pracy, godzina 11-19, streamki z pracy tutaj na Kicku. A ja nie mam ogólnie kompa wieczorkami, nie mam kompa na mieszkaniu, więc live'ami gamingowymi z gierek zajmowałby się naczelny. Chłopie i... <laughs> Więc to jest do przegadania, dajcie znać, czy byście chcieli takie oglądać i live'y tutaj właśnie ze sklepu, jak rozmawiam z klientami, jakieś skupy gierek, sprzedaże.
Mhm.
A wieczorkami takie live'y na jednym koncie gamingowe z gierek już prowadzone przez naczelnego.
Zaraz pokażę wam skupy. Jest tego w chuj dużo dzisiaj.
No, zaraz. No, dawno tyle nie miałem. Ogólnie tych skupów. No teraz, co jest dzisiaj, to nie miałem przez ostatnie pół roku tyle skupów. Zresztą widziałeś na Discordzie.
Czy ja mogę powiedzieć o moim mankamencie, to co zrobiłem, jak wszedłem pierwszy raz?
Ta, no możesz powiedzieć.
Wiecie, co zrobiłem, jak to wszedłem pierwsze, co? Siadłem sobie tutaj, tu gdzie Dominik zawsze zaprasza swoich gości specjalnych, jak Kuba Wojewódzki. Siadłem sobie i tak sobie <laughs> siałem, kurwa, bucha sobie u niego w robocie w środku.
O, a szefu na kamerce tu siedzi.
Szefu na kamerce, a tu już jakieś dymy, nie? Powiem tak, tu poza kamerą tu się dzieje takie Kongo. Dominik tutaj, wiesz, robi różne rzeczy, ale to nie można mówić.
Ale też różne rzeczy możecie zobaczyć na transmisjach na żywo.
To jest kick.com/domanoo.
<laughs> Na Kiku. Dobrze.
Dobrze?
Zapamiętałeś.
A strzelałem.
Dobra, musimy się zabrać za te skupy. Już wam pokazujemy, co jest nowego.
Kraków Wlotowa 2A, Wiksa Udomana, o Kik Zibiko. Ej, ale dobre masz głośniki.
Chujowe są, to kupię jakieś za 20 ziko z Biedry.
O Boże. Co?
No. Światełka nie włączyłem. O, pa jak pięknie. PlayStation. W ogóle, pa, chwaliłem się?
Skąd?
Dwie dychy ostatnio na piwku dostałem od ziomka.
A masz tych napiwków. To Dominika w historii było słuchania. O nie, znowu klikłem coś.
Opie, będzie demonetyzacja za puszczanie takich tej głośników.
A masz premierkę tutaj?
Co ty, ja na kapkacie mam to.
A. <laughs>
Będę w premierkę inwestował 300 subów. Co tam robisz?
Zostałem zatrudniony.
Bojowe zadanie dostałeś?
Od starego. Dostałem zadanie bojowe. Tak naprawdę zostałem odkupiony od mojej mamy. Przez Dominika. <laughs> Jestem niewolnikiem. Ile złotych?
I co to jest? Battlefield 4 bez okładki?
No.
Normalnie sprzedaję za 40. To możesz sobie wycenić, ile chcesz bez okładki.
38.
<laughs> Nie no, 3 dychy.
Trzy dychy.
Tak minimum dycha różnicy, żeby była w sumie bez tej okładki. Ogólnie
30 zł pisać, że piszesz pylyny.
robię taki... Tak jak na tym GTA. Gdzie jest to GTA?
Nie wiem, gdzie schowałem.
Tu. Takie coś robię.
Aha.
Ogólnie tu teraz naczelny oznacza te okładki, które skupiłem ostatnio.
Wiecie, znaczy okładki oznaczam, no właśnie te gierki bez okładek oznacza, żeby było wiadomo, co to jest. Jeśli nie widzieliście tych skupów ostatnio właśnie, co tu się wydarzyło, dlaczego te gierki są bez okładek, wszystko jest na poprzednim vlogu. Tu wam macie u góry link do niego.
Kurwa, czemu kreseczkę dałem tu? Dobra, ja to naprawię.
Chłopie, ej, ty przepisujesz tytuł, czy...
No dobra, nieważne.
Taken! Taken 7!
To mój kolega z Hindus mi tak powiedział, że ma dla mnie Tokena 7.
No, chłopie, Taken 7 z AliExpress albo Temu.
Dobra.
A już co ode mnie zdupcać, już zamawia Bolta, bo nie może wytrzymać.
No bo patrzę, na którą będę, k***a, bo to wiesz, jak się spóźnię, to ja tu wrócę, kurwa. Tylko najgorzej, że ja jutro do pracy mam.
A, ty tak u mnie zostajesz na cały tydzień?
Ho. To bo muszę ci takie coś powiedzieć. I nie. Co my tu mamy? Zobacz, jest w chuj tego. Znaczy dużo.
No, dawno tyle nie miałem, chłopie.
Dziś mamy tak.
Nawet PS5 jest.
Mamy tak, około 80 gier. Co mamy tutaj z ciekawego? Spider-Man jest.
Którego wziąłeś już?
Ale jest drugi.
No, ale wziąłeś dla siebie.
Bo... No jeden wziąłem, nie musi nikt widzieć. Tu mamy The Last of Us Part 2. GTA 5. Tutaj z ciekawszych, z tych moich pięknych mamy tak. Takena 7, limitowana wersja. <laughs> Wrzuciłeś.
Wrzuciłem to.
Tekken 7 od Hindusa.
A to jest zwykła ten. Zwykły też, nie?
Co?
Tak się.
To jest, a no, zwykła jest. Co tu dalej? The Crew 2 dla fanów motoryzacji.
W tamtym tygodniu chyba też miałem.
Uncharted, jak ktoś chce. W sumie 3 razy Uncharted widzę. W kolejnej kupce na PS5 mamy Spidermana, God of War, WRC, czy WZ, co, to jest WRC? Co to jest?
No to są te wyścigi.
No wiem, że, ale to takie dziwne to jest napisane.
Jak kiedyś. Wusycy?
WSC. WC It Takes Two dla dwójki znajomych. Najlepiej z dziewczyną zagrać, polecam. Co tu dalej mamy? No i jakiś syf na Xboxa, nie? No i w sumie, o, jeszcze mamy PS5 i pada, ale pady sobie nie pokażemy się.
Ta, pada najpierw trzeba wyczyścić.
PS5 z dyskiem, to, bo, ale z dyskiem napędu, z napędem.
Bez dysku. Aha, że z napędem, no.
No, napęd jest, nie tak jak...
Bo ogólnie był tutaj dysk w tej PS5, 1 terabajt dołożony. <laughs> Ale sobie go wykręciłem i wziąłem dla siebie.
Tak to się żyje na tym westernie, nie? Pieniądze są.
Chłopie, potężnie wyglądają te skupy. W kamerze mi się nie mieszczą.
No ale to na... Jak ustawiłeś? Na 28?
No, jest... Full obiektyw się nie mieści tutaj. A chłopie, stanę za tym.
To czekaj. Ja jestem wyższy. Ja jestem wyższy od niego, nie?
Chłopie, jak klient wchodzi.
Ja jestem wyższy od niego, nie? To jest... Tak na tutaj ostatnia gierka i nie ma mocniej, to jest na wysokości moich oczu.
No jak położę tutaj.
Wyższy od PS5 to jest!
W sumie można na szybko policzyć, ile to jest gier. Jest to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A czekaj, to może byśmy zrobili tak, żeby było porówno.
No, tak wychodzi porówno.
No to w rzędzie jest... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 na 2, na 3, na 4, na 5, na 16, na 8, na 9, na 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 26. 26 razy 3.
4. A nie, bo to jest inne no dobra.
No nie, no bo to są inne wymiary już. 26 razy 3. 26, 26 razy 3.
78.
No, 78, 79, no to mówię, to jest ponad 100 gier.
No. No tak. To ty po Warszawie nie jeździsz Boltem? Że pierwszy raz tutaj go pobrałeś?
Ja jeżdżę metrem, mam zniżki. Ja jestem studentem. Co mam na sobie? Buty. Buty Adidas Yeezy 350 V2.
Skarpety jakieś.
Skarpety Pepco. Spodnie Bershka. Bluza Unikat. Warszawska Szkoła Filmowa. Kurtka, jak sami widzicie, to też jest Unikat. Sebastian Vettel w niej jeździł. Z podpisem Domanoo 2K, ale nie powiem gdzie. Bo tam światło nie dochodzi. No i tyle.
Ty, w ogóle pokaż swoje oczy. Pokażemy widzom, bo ty masz takie... Czekaj, ostrość, ostrość.
A to dwa pieci?
Złapię, no. Jak to się nazywa? To co masz w oczach?
Centralna heterochromia. O, jedzie. Widzę Korsinę.
Gdzie?
Tam.
O, jest. Kurde.
Fuck, ja się z Korsą nie mogę rozstać, kurwa. Jak nie biała strzała, to jest...
O, to jest moja biała strzała.
To srebrna strzała.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz.
No, jedzie. Dobra. Czym się.
Na razie. Trzymaj się, do kiedyś.
Narka. Do kiedyś.